Pogoda dopisuje, więc możemy rozpoczynać Rajd Szwecji. Trasy na pierwszym etapie otwierać będą Thierry Neuville oraz Martin Wydaeghe. Belgowie zdobyli pełną pulę punktów podczas rajdu Monte Carlo i teraz w piątek będą mieli niewdzięczną rolę odkurzania trasy rywalom. Neuville i Wydaeghe mieli drobne problemy z interkomem na pierwszym przejeździe. Przetarcie przed rajdem Szwecji w Laponii mieli Elfyn Evans i Scott Martin. Brytyjski duet Toyoty wygrał rajd arktyczny, gdzie startowali treningowo, korzystając z problemów rywali. Evans będzie jechał bezpośrednio za Neuvillem. W ubiegłym roku najlepsi w Szwecji byli Ott Tanak z Martinem Järveoją. Estończyk tonował nastroje na mecie pierwszego przejazdu, przypominając, że jedzie trzeci rok z rzędu innym samochodem. Spokojnie odcinek testowy przejechały załogi M-Sportu. Zarówno Adrien Fourmaux i Alexandre Coria, jak i Gregoire Munster z Louisem Louką nie są w gronie faworytów i mówią o tym, że będą musieli się sporo uczyć podczas tego weekendu. Ciut dłuższa przerwa niż w przypadku konkurencji nie była przeszkodą dla Kalle Rovanpery. Urzędujący mistrz świata wspólnie z Jonne Halttunenem miał najlepszy wynik na odcinku testowym, a świetne tempo prezentował już w rajdzie arktycznym. Na Red Barn Arena w Umeå zapraszamy od 17:30 na ceremonię startu, a następnie pierwszy OS Rajdu Szwecji z udziałem trzech polskich załóg. Do zobaczenia na żywo w Motowizji.